How often are you here?
Every single day. That's all I do.
Wow! Cześć, z tej strony Michał Bachowski z NOIZZ.pl. Zapraszam do naszego nowego programu, w którym pokazujemy różne zmiany zachodzące wokół nas. W dzisiejszym odcinku spróbuję spędzić cały dzień w metawersum, żeby sprawdzić, które elementy codziennego życia można już tam przenieść. Najpierw jednak muszę się nauczyć obsługiwać ten sprzęt. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, żeby metawersum działało poprawnie, jest ustalenie poziomu podłogi, a następnie wyznaczenie granicy, po której można się poruszać, tak żeby nie było w niej żadnych przedmiotów. Później zostaje jeszcze kilka takich trochę upierdliwych rzeczy, jak logowanie się na konto, rejestracja okularów wirtualnej rzeczywistości albo podłączanie się do Wi-Fi. To po prostu ja widzę teraz taką klawiaturę, wpisuję sobie literki, to wszystko trochę długo trwa, ale jak to się już zrobi, no to trafia się do menu, które jest centrum sterowania metawersum. No i ono wygląda jak taki trójwymiarowy apartament. To może być też jakaś nadmorska willa, to może być też pustynna chatka albo kilka innych przestrzeni, które można sobie wybierać. I ja, będąc tutaj, no rzeczywiście czuję się, jakbym był w zupełnie innym miejscu. Ja mogę spojrzeć na swoje dłonie, I to rzeczywiście to sterowanie jest takie dosyć intuicyjne, to działa, to wybieranie jest... Ja od razu rozumiem, jak to działa. Nie mam nóg, co prawda, lewituję sobie gdzieś w przestrzeni, ale czuję się, jakbym był obecny zupełnie gdzie indziej. Przebrałem się, bo na początku chcę się trochę rozruszać, żeby otrzaskać się ze sterowaniem, a metawersum daje sporo takich możliwości. Zacząłem od biegania, bo pogoda zupełnie dzisiaj nie zachęca, żeby robić to na dworze, a tutaj zostałem przeniesiony do jakiegoś takiego świata, który wygląda naprawdę całkiem atrakcyjnie. No i chodzi o to, żebym się tutaj rozglądał, żeby było ładnie, no jednocześnie, żebym był w domu. Przetestowałem też boks, który okazał się znacznie bardziej męczący i trudny niż myślałem. Po ćwiczeniach postanowiłem sprawdzić, czy w metawersum rzeczywiście są ludzie, których można w jakiś sposób poznać. No, więc wszedłem do wirtualnego świata Horizon Worlds, ale to nie jest jedyne takie miejsce, bo jest jeszcze Spatial, jest jeszcze Alter Space VR i wiele, wiele innych takich przestrzeni i zawsze w nich zaczyna się od konfigurowania własnego awatara. Ja akurat chcę, żeby on wyglądał tak jak ja, ale pod tym względem oczywiście jest dowolność. No i opcji jest naprawdę sporo, bo można dobierać kształt ciała, owal twarzy, oczy, brwi, zakłada się jakieś kolczyki, no i oczywiście jest dużo, dużo, dużo opcji dobierania ciuchów, tak żeby ten awatar był dokładnie taki, jaki chcemy. Pierwszym miejscem, do którego zajrzałem, jest to taki typowy brytyjski pub, który znalazłem na liście najpopularniejszych przestrzeni w Horizon Worlds. No chociaż tak naprawdę jestem przecież na balkonie na warszawskim Żoliborzu. Grafika trochę przypomina Simsy, no ale to wnętrze naprawdę wygląda jak brytyjski pub. No, mają tutaj bar z wirtualnym piwem, które ja mogę sobie wziąć, napić się go i odłożyć. Są też lotki i one są interaktywne, ja mogę nimi rzucać. Jest też wreszcie scena, do której podchodzą ludzie i na niej po prostu śpiewają, jeżeli mają taką ochotę. No i tak jak powiedziałem, są też ludzie. No i podejdę do kogoś i zaraz zagadam.
Hello? Hey, can you hear me?
Hey, what's up?
How are you? Okay, me too, I'm fine too. How often are you here in this place?
Every single day. That's all I do.
Tak jak widzicie, rozmawia się całkiem naturalnie. To, co jest bardzo fajne, to to, że postaci są naprawdę dobrze zanimowane. No, w związku z czym twarze ruszają się dokładnie w taki sposób, tak jak my byśmy mówili. Trochę gorzej jest, jak wejdzie się w taką jakąś większą publikę, kiedy tych ludzi jest więcej, no to robi się trochę hałas, no ale to tak naprawdę chyba jak w każdym barze.
Great. 1999.
Oczywiście ten brytyjski bar nie jest jedyną przestrzenią w Horizon Worlds, w której można kogoś poznać. Ja później zajrzałem jeszcze między innymi na imprezę w amerykańskiej willi i na koncert Post Malone'a. Byłem też w restauracji Wendy's i w salonie Mini. W jednych przestrzeniach było dużo ludzi, w innych mniej, a w jeszcze innych było zupełnie pusto, ale generalnie nie ma większego problemu ze znalezieniem takiej, w której można kogoś poznać.
My show?
Let's go!
Za chwilę mam spotkanie służbowe, które też postanowiliśmy zorganizować w metawersum. No i zanim je zaczniemy, no ja jeszcze muszę oczyścić biurko z tych wszystkich sprzętów, wyznaczyć sobie jego poziom, udostępnić ekran komputera, no i zdefiniować wirtualną tablicę, tak żeby móc z niej korzystać. No i możemy zaczynać. O, już jesteś, Maciek. Cześć.
Cześć, Michał.
No spoko to wygląda. Widzę Ciebie w 3D, cały ten pokój. No na pewno czuję się bardziej obecny tutaj niż na jakimś zwykłym spotkaniu przez kamerkę. Poczekaj, ja podejdę jeszcze do tablicy. Wow, to naprawdę działa. No dobra, to jest spoko. To co, no może zaczniemy naprawdę spotkanie, no po prostu ja wrzucę teraz to, co widzę na swoim ekranie, na tablicę i może po prostu przejrzymy moją prezentację. Po spotkaniu służbowym postanowiłem się rozerwać przy kilku grach i zacząłem od strzelanki, bo tych jest tutaj naprawdę, naprawdę bardzo sporo.
You got a problem, man? You shoot at me.
Social cool, you.
Znacznie bardziej spodobała mi się jednak gra, w której można się opiekować takim małym dinozaurem. To jest trochę takie Tamagotchi, ale trochę bardziej. O, można go głaskać. No chodź tutaj. Chodź tutaj. No. Na okularach VR można też oczywiście oglądać filmy, no i różnica jest taka, że jest się w pewnym sensie wtedy ich bohaterem. Można się rozglądać na wszystkie strony i no czuję się, jakby się po prostu tam było. Pewnie się dziwicie, że nie mam na sobie gogli Oculus Rift, ale tak naprawdę metawersum to nie jest tylko meta Facebooka. To jest również chociażby Roblox, czy Sandbox, czy wiele innych platform, na które jest dostęp także z komputera i które są takimi premetawersami bardzo popularnymi wśród młodych ludzi, zaznaczam. Zarówno z poziomu komputera, jak i okularów VR da się też wejść do naszego Noise Roomu na platformie Spatial, gdzie można się dowiedzieć trochę więcej o metawersum. Mój dzień w metawersum powoli zbliża się do końca. Jak oceniam to doświadczenie? Na pewno ogromnym plusem jest wrażenie obecności w wirtualnych światach. Dobrze wchodzi się tam w interakcję z różnymi użytkownikami. Świetnie rozwiązane są też gry i te wszystkie aplikacje fitness, których jest naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o minusy, no to problemem jest dosyć schematyczna grafika. No my wciąż jesteśmy tam takimi zawieszonymi w przestrzeni korpusami i to pewnie przeszkadza wielu osobom. Problemem jest też to, że na początku trzeba się logować w wielu aplikacjach i w większości z nich trzeba tworzyć kolejne awatary, a dużo lepiej by było, gdyby był jeden awatar dostosowany do możliwości różnych aplikacji. Ostatni problem to jest to, że okulary wirtualnej rzeczywistości trzeba naprawdę często ładować, no i one po pewnym czasie są bardzo męczące dla wzroku. Tak naprawdę przesiedzi się w nich półtorej godziny, 2 godziny i trzeba je po prostu zdjąć i odpocząć. Podsumowując, widać, że metawersum wciąż jest w dość początkowej fazie rozwoju, ale na pewno ma ogromny potencjał i w przyszłości może wyraźnie zmienić naszą rzeczywistość. To by było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć!